Konrad Kosa Kossakowski na gali Strife Tube 2 w Radomiu. Witam bardzo serdecznie.
Witam serdecznie.
Pierwszy raz twój występ na gali Strife. Jak oceniasz organizację pod względem organizacyjnym i w ogóle jakbyś mógł opowiedzieć o kulisach twojego pojedynku, bo z tego co wiem od Artura, to miałeś już się bić pół roku temu.
Tak, dokładnie. Mieliśmy walkę mieć, najpierw powiem o tej walce, mieliśmy mieć walkę dużo wcześniej, ale Patryk jakieś tam problemy zdrowotne miał, przez co bijemy się jutro. Co się odwlecze, to nie uciecze. Też damy dobrą walkę na pewno. A pierwsze pytanie było odnośnie profesjonalizmu całej oprawy. To naprawdę mega, mega robotę robicie. Robi Strife cały. Bardzo mi się to podoba, że jest tak profesjonalnie właśnie.
Kogo jutro będziemy mogli zobaczyć w twoim narożniku, bo wiemy, że trenujesz w Sochaczewie, ale trenujesz również w teamie Rajewskich, braci Rajewskich, są bardzo mocni stójkowicze, a ty jesteś znany z bardziej tych płaszczyzn grapplingowo-zapaśniczych.
Znaczy moim głównym klubem jest właśnie Rajewski Team Płock. I w narożniku zobaczymy Rajewskiego juniora Roberta, Mateusza Rajewskiego, no i z Sochaczewa z Mataleo Pawła Wasilewskiego.
Patryk Grabowski jest znany z tego, że jest bardzo dobrym strikerem, też trenuje w WCA z Jankiem Błachowiczem. Jak patrzysz na jego walki, bo masz większy przegląd jego walk niż on twoich tak naprawdę zawodowych, to jak myślisz, w jakiej płaszczyźnie będzie on dla ciebie najgroźniejszy?
Nie wiem, nie obawiam się żadnej płaszczyzny. Jutro zobaczycie, co będziemy działać i w co się będziemy bawić. Bo chodzi tylko i wyłącznie o dobrą zabawę, żebyśmy dali dobre show.
Jak ty widzisz swoją przyszłość? Masz jakieś takie długoterminowe cele?
No mierzę wysoko, aczkolwiek nie dzisiaj nie jest miejsce i czas, żeby teraz rozmyślać o przyszłości, tylko muszę się skupić na jutrzejszej walce.
A miałeś w tych przygotowaniach jakiegoś przeciwnika, sparring partnera, który by imitował tobie Patryka?
Miałem kilku podobnych sparring partnerów. I cięższych, większych, także będzie wesoło.
Ja ci bardzo dziękuję, życzę oczywiście jutro powodzenia, no i do zobaczenia jutro.
Dziękuję, pozdrawiam.